Większość ludzi myśli, że jedzenie owoców jest zdrowe. Jesz banana, jesz jabłko, albo wsuwasz czereśnie, a może popijasz sobie szklaneczkę soku i za chwilę jesteś głodna. Więc dlaczego tak się dzieje? To fruktoza, cukier, który sprytnie oszukuje twój głód. Dokładnie, on oszukuje. To znaczy, że zamiast wyłączyć ochotę na jedzenie, dodatkowo go podkręca. Ale jak to w takim razie działa? To prosta sprawa. Kiedy jesteś głodna, rośnie grelina, czyli hormon głodu. Jeśli zjesz posiłek, wzrasta poziom insuliny i chwilowo rośnie poziom nasycenia. Ale jak jesz owoce, to twoja insulina prawdopodobnie nie rośnie albo rośnie minimalnie, czyli organizm nie dostaje sygnału, że jesteś nasycona, czyli nie dostajesz sygnału, najadłam się i już kończymy szamanko. Ponadto fruktoza nie podnosi poziomu leptyny, czyli hormonu sytości. A jak masz mało leptyny, to twój organizm nie ma informacji, że już wystarczy. I co się wtedy dzieje? Jesz dalej i dalej. Co w takiej sytuacji zrobiłaby większość osób? Odstawiłaby owoce. A to nie chodzi o to. Nie chodzi o to, żebyś odstawiła owoce. Tu chodzi o to, żebyś dowiedziała się, jak działa fruktoza i jak częste spożywanie jej przyczynia się do tycia, wiecznego głodu i problemów metabolicznych, w tym insulinooporności i cukrzycy typu 2. Moim zdaniem masz teraz trzy opcje. Pierwsza, zrezygnować z owoców. Druga, jeść je tak jak do tej pory i czekasz, aż się potwierdzi to, co mówię, ale będzie Cię to kosztować sporo stresu. I trzecia opcja, kliknąć link poniżej i zobaczyć, czym jest prawdziwie zdrowa dieta, z której korzysta już ponad 20 tysięcy osób i którą możesz wdrożyć od razu. Pytanie, która opcja jest dla Ciebie najłatwiejsza?